Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj zwykły reading vlog, totalnie na luzie, słuchajcie. Będziecie mieć tutaj przebitki z wyjazdu do Magdy, ale też jadę na weekend do rodziców, więc taki będzie, wiecie, bardzo, bardzo, bardzo luźny reading vlog. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. I słuchajcie, główną książką, którą będziemy sobie czytać w tym reading vlogu, ogólnie jest dzisiaj środa, jak to nagrywam. Będzie to, słuchajcie, odcinek, w którym pokażę Wam mój cudowny patronat. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwa z tego powodu, ponieważ jest to bardzo wyjątkowa książka. Będziemy sobie ją oczywiście jeszcze raz czytać w release'ie, bo ja ją czytałam tylko i wyłącznie w PDF-ie. Tutaj przyszła, widziałam mniej więcej paczki PR-owej, jaką zrobiła właśnie Media Rodzina, bo właśnie z Medią Rodziną, a w zasadzie z MustReadem powstaje ten film właśnie we współpracy. Także otwórzmy sobie, dopiero co kurier właśnie przyniósł mi tę paczkę, ja bardzo długo na nią czekałam, mówię, kurczę, żeby przyszła mi, bo już niedługo premiera, a właściwie 28 lutego, także chciałam, żeby ten vlog pojawił się przed premierą w ogóle. Otwórzmy sobie. Paczuszka piękna. W ogóle jest tutaj, słuchajcie, kartka, krzyżówka. W Twoje ręce trafiła właśnie tajemnicza przesyłka. Aby przekonać się, co skrywa jej wnętrze, potrzebować będziesz kodu do kłódki. Jak go zdobyć? Wskazówkę otrzymasz, rozwiązując krzyżówkę. Także może teraz nie będziemy jej... O, rzeczywiście, patrzcie, jest kłódka. Nie no, pięknie jest to zapakowane, świetnie. Więc teraz nie będziemy jej rozwiązywać, bo muszę iść, słuchajcie, pracować. Ale wieczorem przyjdę do Was i sobie tę kłódkę i tę przesyłkę otworzymy, no bo chciałabym na samym początku pokazać Wam, co tutaj jest. Także ja przyjdę do Was wieczorem, a dla Was to będzie jedno przejście. Wiem, ten kadr nie jest najlepszy, ale już bardzo chcę otworzyć, słuchajcie, tę paczkę, którą wczoraj dostałam. Ogólnie zauważam po prostu na Instagramie, bo nie rozwiązałam krzyżówki, ale tu trzeba było po prostu świeczką, wiecie, przypalić książkę, żeby zobaczyć kod, który jest tutaj do otwarcia. I moim kodem jest 863. I w ogóle myślałam, że każdy ma ten sam kod, ale okazało się, że nie, więc to jest super, bo jakby wiecie, jedna osoba w sumie pokazała, to już by był klops, nie? 8, 6, 8, krzywy kadr. Może tutaj się przemienimy teraz.
O, siup, siup. 8, 6, 3. 8, 6 i 3. Dobra. Jest, słuchajcie, udało się. Nie no, takie paczki kreatywne to jest po prostu złoto, naprawdę coś fantastycznego. Otwieramy, słuchajcie. I w paczce jest piękna, cudowna i absolutnie wspaniała książka. Słuchajcie, Genialne umysły, którego jestem patronką. W sensie mam tutaj po prostu blerba. I tutaj proszę bardzo, jest mój blurb. I napisałam tak. Nastoletni geniusze i śmiertelne, niebezpieczne akcje z FBI? Tak, zgadza się. Dokładnie to znajdziecie w tej książce, której fabuła trzyma w napięciu i zapiera dech w piersiach. Z niecierpliwości czekam na kolejne tomy. Naprawdę książka jest bardzo, bardzo dobra, jest naprawdę wciągająca, świetna. Widzę, że tutaj polecajkę ma też Książkowa Baba, Literacka Dusza i Three Dark Books. Także tutaj we cztery widzę, jesteśmy patronkami tej książki. Tutaj widzę, że będą kolejne tomy. Ale w ogóle bardzo fajnie jest, bo ona jest bardzo śliska. Natomiast tutaj te elementy są takie, wiecie, śliskie. Więc słuchajcie, będziemy czytać. Piękna, naprawdę piękna paczka kreatywna. Bardzo dziękuję MustRead, bo robicie genialne rzeczy. Także ja teraz idę do pracy, idę nagrywać, bo muszę nagrać film, a ja teraz idę się umalować i nagrywać i później spędzam czas właśnie z tą książką.
Słuchajcie, na naszym miejscu parkingowym znalazłam całą torbę książek. Teraz jadę do lekarza, ale może warto wziąć tą torbę do domu i zobaczyć, co tutaj się kryje, jakie książki. To jakiś Ken Follett? Ciekawe. Witam Was bardzo serdecznie. Jak widzicie, jak widzicie, jestem u moich rodziców, w sensie w domu moim rodzinnym. Jest piątek i planuję dużo być na dworze. Mam nadzieję, że będzie ładna pogoda. Tak wrócimy sobie troszeczkę do tych wspomnień. Planuję trochę sobie zrobić reorganizację, posprzątać tutaj, wiecie, jak mnie tu nie mam, to jednak ten kurz się zbiera. Więc na pewno będę chciała sobie posprzątać i pokażę Wam w ogóle książki, bo chciałabym pokończyć, będąc tutaj, bo tak wiecie, wzięłam sobie laptopa do pracy, natomiast chyba w ten weekend odpuszczę pracę i skupię się na czytaniu i odpoczynku i wiecie, po prostu odpoczęciu. I oczywiście pierwszą książką będzie The Naturals, którą będziemy czytać. Film ten powstał właśnie we współpracy z wydawnictwem MustRead. To jest książka, którą ja już czytałam, ponieważ słuchajcie, mam tutaj swojego blerba. Jest to naprawdę świetna książka, połączenie fantastyki z kryminałem, więc po prostu dwa moje ukochane gatunki. Jak widzicie, to nie jest za grube, więc tak. Drugą książką będziemy sobie słuchać Przecinaczkę, ponieważ zaczęłam, słyszałam o niej naprawdę bardzo dużo pozytywnych i fajnych recenzji. W ogóle te brzegi też są przepięknie, tu są te tłoczenia. W ogóle książka jest absolutnie pięknie, naprawdę przepięknie wydana. Dalej książkę, którą również chciałabym dokończyć, czyli Jedyne prawdziwe miłości. Jestem tu na 42 stronie. Ja ją czytałam na live'ie w pracy, na czwartej stronie zaczęłam i po prostu chciałabym ją skończyć, bo zapowiada się naprawdę bardzo ciekawie. Kolejną książką jest to oczywiście Mężczyzna imieniem Uwe. Również tę książkę zaczęłam i też chciałabym po prostu ją dokończyć. I ostatnią książką, a bardziej powieścią graficzną, którą zaczęłam na maratonie czytelniczym 24-godzinnym, to jest Fukushima, Kronika wypadku bez końca. Także słuchajcie, teraz jest przed 21. Ja dopiero co w sumie przyjechałam, posiedziałam chwilę z rodzicami, przebieram się w dres. Ja w ogóle uwielbiam takie wypady, tak, nie wzięłam nawet kosmetyków, nic, ja po prostu tu planuję chillować i się w ogóle niczym nie przejmować.
Także może nawet puzzle bym sobie ułożyła, bo tutaj są jakieś. No zobaczymy. Natomiast teraz biorę się za lekką reorganizację, w sensie posprzątam sobie tutaj, żeby mieć fajnie, przyjemnie i będę czytała później The Naturals, a może przed snem włączę sobie jakiś film. Został mi trzecia część Zmierzchu, więc może tak, na odstresowanie i odmurzenie to będzie dobre wyjście. Także ja teraz będę ogarniała i słuchajcie, jak będę ogarniała, to będę sobie słuchała przecinaczki, bo naprawdę strasznie mnie zainteresowała cały ten koncept tego, że przecinaczką jest dziewczyna, która może po prostu zakończyć nasze życie. Więc jest to bardzo, bardzo ciekawe, także myślę, że na tych dwóch książkach się dzisiaj skupimy.
Słuchajcie, jest piękna pogoda się zrobiła i stwierdziłam, że rozpalę ognisko. Mam ochotę posiedzieć przy ognisku. Zobaczyłam też na Instastory, że Zuzka siedzi przy ognisku i zapragnęłam też siedzieć przy ognisku. Więc szykuję i będę sobie siedzieć, czytać. Jest 16, więc jeszcze dobrą godzinę mam na to, żeby posiedzieć tutaj na dworze, a później kiełbaskę sobie zrobię. Słuchajcie, przyszłam Wam zrobić update czytelniczy. Jak widzicie, dopiero co skończyliśmy ognisko i dalej planuję czytać. A jeżeli chodzi o to, co czytałam, to oczywiście przeczytałam The Naturals. Zrobiłam reread tej książki. Jest to genialny umysł. Ona była nie za długa. Bardzo się cieszę, bo tak naprawdę no, ponad 3/4 tej książki przeczytałam na dworze, więc bardzo mnie to cieszy. Przy ognisku jeszcze dodatkowo, więc w ogóle niesamowity klimat. Słuchajcie, przyszłam Wam o tym powiedzieć, ponieważ naprawdę jestem z tej książki niesamowicie dumna, ponieważ jest to połączenie fantastyki z kryminałem, z akcją, która dzieje się tutaj po prostu od samych pierwszych stron. Ale w ogóle o czym jest pierwszy tom tej serii, którą mam nadzieję niedługo MustRead wyda. Tutaj z tyłu możecie zobaczyć, że to są 4 tomy, będą, więc ja się już nie mogę doczekać, bo to jak ten tom się skończył, to w ogóle to był hit, ale dobrze. O czym w ogóle jest ta książka? Słuchajcie, The Naturals, Genialne Umysły, opowiada historię głównej naszej bohaterki, którą wychowuje babcia. Jej ojciec przebywa na wojnie, jest żołnierzem, natomiast jej mama została kilka lat wcześniej, 5 lat temu, jak tutaj w tej książce jest napisane, została zabita. I nikt nie wie, Co się stało z tą matką, to znaczy ta nasza główna bohaterka weszła do pomieszczenia, weszła do domu i tak naprawdę zobaczyła krew, ale matki nigdy nie odnaleziono. I słuchajcie, wychowuje ją właśnie babcia. Babcia dosyć mocno taka, wiecie, konserwatywna, jest Włoszką, więc bardzo temperamentna kobieta. No i słuchajcie, nasza główna bohaterka dorabia sobie w kawiarni. Pewnego dnia przychodzi do niej dziwny młody mężczyzna, który zadaje jej bardzo, bardzo, bardzo specyficzne pytania na zasadzie ma ona się domyśleć i na jakie jajko on ma ochotę, żeby przygotować właśnie, powiedzieć kuchni, co ma przygotować. No i ona domyśla się, co chce. I właśnie w ten sposób pokazała swoją moc, ponieważ nasza główna bohaterka wykazuje moc takiego, że wiecie, patrzy na człowieka, patrzy na to, jak się ubiera, patrzy na to, jak się zachowuje i jest w stanie opisać tego człowieka, kim on jest, co on może skrywać i tak dalej, więc to jest bardzo, bardzo ciekawe. No i właśnie okazuje się, kiedy i zostawia właśnie ten mężczyzna na stole wizytówkę i okazuje się, że jest to FBI. Kiedy nasza główna bohaterka kontaktuje się właśnie z FBI, okazuje się, że to FBI ma jakąś taką szkołę, tylko to nie jest taka typowa szkoła, ale właśnie szuka młodych ludzi, którzy będą pomagać im rozwiązywać kryminalne zagadki, tylko takie hardkorowe. Na zasadzie, wiecie, jest Michael, który potrafi, on nie czyta w myślach, tylko co on robi? A, odczytywania emocji, właśnie. Czyli on potrafi odczytać z siebie emocje, czy ty się stresujesz, czy ty się boisz, czy ty kłamiesz. No a nasza Cassie właśnie potrafi tak, wiecie, na wskroś przejrzeć człowieka tylko i wyłącznie patrząc na niego i, wiecie, interpretując jego mowę ciała i tak dalej, i tak dalej. I właśnie nasza główna bohaterka jest przydzielona do seryjnych morderców. To właśnie ona ma łączyć kropki, łączyć, wiecie, te wszystkie zachowania i tak dalej, żeby odkrywać właśnie seryjnych morderców. I powiedzcie mi, czy to nie brzmi absolutnie fantastycznie, czy to nie brzmi cudownie, w sensie, wiecie, bo to są takie moce i te moce, one nie są takie, wiecie, jakieś wyimaginowane, których, tylko to są takie moce inspirowane takimi normalnymi ludzkimi rzeczami, typu wiecie, te moce polegają właśnie na tym, że ktoś potrafi odczytać emocje osoby, z którą rozmawiacie. To nie jest czytanie w myślach, ani nic takiego. Jedna nasza inna bohaterka potrafi na przykład kłamać dobrze i rozpoznawać kłamców. Więc to też jest, wiecie, takie niby przyziemne rzeczy, które, no wiecie, są osoby na przykład, które mają jakiś taki fajny instynkt i rzeczywiście Pomaga im to w życiu, albo właśnie ktoś potrafi odczytać jakieś takie emocje z nas, potrafi bardziej skupia się na niektórych rzeczach, jeżeli chodzi o drugiego człowieka, więc to uważam jest absolutnie niesamowite, że takie właśnie rzeczy, które spotykamy na co dzień, są tutaj zrobione w książce, ale no i właśnie tutaj mamy kilku bohaterów, którzy tak zajmują się różnymi rzeczami, oni są w tym FBI, szkolą się, no i dzięki temu pomagają właśnie FBI. Natomiast drugą perspektywą jest perspektywa ty i są to opisy właśnie seryjnego mordercy. Tego, co on ma w głowie i tego, co on przeżywa, co czuje. I to jest bardzo ciekawa perspektywa. Troszeczkę żałuję, że nie było jej więcej, bo ona naprawdę jest no potężna, ta perspektywa, ale ogólnie cała książka jest cudowna. Słuchajcie, to co ja Wam opowiedziałam, to jest jedyne 50 stron tej książki. Dosłownie to jest 50 stron, bo teraz jak robiłam reread, to nie chciałam Wam za dużo mówić, bo wiecie, jak już właśnie czytało się całą książkę i tak dalej, no to staram się nie powiedzieć Wam za dużo, żeby też bardzo dużo rzeczy Wam jeszcze zostawić. I to, co Wam opowiedziałam, to jest pierwsze dosłownie 50 stron. I zobaczcie, ile tutaj się dzieje rzeczy. A cała książka jest przepełniona akcją, cały czas coś się dzieje, trzymająca w napięciu i jest to po prostu coś. Mamy tutaj delikatny wątek romantyczny, ale mi absolutnie nie przeszkadzał, bardzo mi się podobał. Uważam, że nadaje też takie, wiecie, troszeczkę, że tak powiem, wiecie, cała książka jest naprawdę bardzo, bardzo taka spinająca nas, że co się wydarzy, tu seryjny morderca, tu kłamstwa, tu coś tam. Natomiast ten element romantyczny jest bardzo fajnym takim rozluźnieniem całej historii, więc to bardzo mi się podobało. Później to, co się dzieje w tej książce, to jest też hardcore. Już nie chcę Wam mówić, żebyście mieli niespodziankę. Natomiast wiecie, to jest naprawdę krótka książka. Ona ma, słuchajcie, niecałe 300 stron. A mam wrażenie, że czasami w niektórych książkach, które czytam, które mają, nie wiem, 600, 700 czy 800 stron, to, co tutaj jest zawarte, właśnie rozwleczone jest na te 700 stron zupełnie niepotrzebnie. Tutaj mamy bardzo fajnie, zwięźle, na temat, cały czas trzymająca w napięciu. Naprawdę nie będziecie mogli się oderwać, czytając tę książkę. I cieszę się, że mogłam napisać do tej książki blurba, bo naprawdę uważam, że seria ta, w sensie pierwszy tom, bo jeszcze reszty nie czytałam, reszty kolejnych 3 tomów, jest naprawdę godna uwagi, warta, żebyście po prostu po tę serię sięgnęli. Jest naprawdę absolutnie świetna i bardzo dziękuję wydawnictwu MustRead za to, że mogłam właśnie podjąć patronatem, w sensie wiecie, partnerstwem medialnym. Tę książkę bardzo, bardzo, bardzo Wam polecam. Naprawdę czytajcie, bo jest to absolutnie świetna książka. Dalej, słuchajcie, czytam Mężczyznę imieniem Uwe. No i tutaj na razie jestem na samym początku, także będę dzisiaj, planuję właśnie kontynuować, a trzecią książką, którą czytam, to jest Przecinaczka. Tu jestem, słuchajcie, na stronie 169 i jak na razie naprawdę bardzo spoko, bardzo podoba mi się zabieg tego właśnie przecięcia. W tej książce właśnie chodzi o to, że mamy naszą główną bohaterkę, która właśnie jest tą przecinaczką, a chodzi o to, że to ona przecina nić, która jest w ludziach i przez to ludzie umierają. Jest to bardzo, bardzo, bardzo ciekawy motyw. Będę czytała dalej i pewnie na końcu Wam opowiem, co o tej książce myślę. Natomiast jeżeli chodzi jak na razie, naprawdę bardzo mi się podoba. No i też to wydanie jest przepiękne. Ono jest naprawdę, wiecie, no te brzegi to jest jedno, ale druga to są też żłobienia i te nici takie. Naprawdę świetna książka. Także słuchajcie, ja teraz zamierzam grać w Simsy. I w audiobooku planuję sobie dzisiaj czytać Mężczyznę imieniem Uwe i chyba na tej książce dzisiaj wieczorem po prostu się skupię. Jest godzina około 19, więc jeszcze naprawdę bardzo dużo czasu mam na czytanie. Także tak, dzisiaj skupiam się na mężczyźnie imieniem Uwe. Jest sobota, a ja uciekam grać w Simsy. Witam Was w niedzielę. Ja teraz idę do bratanicy się trochę pobawić. Jest 11, jest absolutnie cudowna pogoda, a później idę sprzątać samochód. Także taki plan na razie na dzisiaj. Czas brać się za sprzątanie wiosenne samochodu. A w słuchawkach będę słuchała, słuchajcie, przecinaczki.
Słuchajcie, przyszłam zakończyć już tego vloga, ale jeszcze udało mi się dokończyć Mężczyznę imieniem Uwe i też w przecinaczce dosyć mocno poszłam do przodu, ale w kolejnym vlogu już o przecinaczce więcej Wam opowiem. Natomiast jeżeli chodzi o Mężczyznę imieniem Uwe, to ja domyślam się, dlaczego ta książka mogła wzbudzić takie emocje u bardzo dużej ilości osób. I to jest naprawdę świetna książka, bardzo dobrze mi się ją czytało. Mnie, no nie płakałam, tak, na tej książce, natomiast rozumiem, o co chodzi. Jeżeli na przykład czytaliście tę książkę i szukacie bardzo podobnego serialu, to bardzo Wam polecam Afterlife na Netflixie. To jest bardzo, bardzo podobny motyw, wręcz no kropka w kropkę. Nie wiem, czy był inspirowany troszeczkę tym serialem, czy coś, bo ten serial już ma troszeczkę lat. Nie wiem też, w którym roku ta książka dokładnie wyszła. A, w 2012, no to może nie, no to może w takim razie tamten serial był inspirowany, bo jest bardzo, bardzo podobny. Wiadomo, Uwe jest takim typowym zgredem po śmierci jego żony, z którą kochał nad życie i po prostu pokazane jest to, w jaki sposób mijało jego życie z nią, jak wspomina, jak nienawidzi ludzi, tak naprawdę jak wszystkich obarcza winą, jeżeli chodzi o jej śmierć, o to, jak wyglądało ich życie. No i tutaj też mamy motyw po prostu odebrania sobie życia, natomiast kiedy codziennie Uwe stara się odebrać sobie to życie, to niestety cały czas coś się przytrafia, cały czas coś trzeba komuś pomóc, coś ten i on tak jakby cały czas nie może tego zrobić, no bo ma jakiś cel, tak? Trzeba komuś pomóc, trzeba coś załatwić, zwłaszcza że Uwe jest takim, wiecie, typowym, że tu źle zaparkujesz, to on codziennie robi, przechadza się, spisuje numery rejestracyjne, zgłasza to. Także no jest takim mężczyzną bardzo, bardzo no, nielubiącym, w sensie jego sąsiedzi bardzo go nie lubią. Ale tak, uwielbiam kota. W ogóle sens tego kota, bo on bardzo, bardzo pokazuje, jak właśnie chociaż jak czujemy się bardzo samotnie, wystarczy wziąć sobie właśnie zwierzaka, który potrzebuje pomocy i też chociaż jest do kogo gębę otworzyć, że tak powiem. Bardzo dobra książka, podobała mi się, nie jest to, wiecie, wyciskacz łez dla mnie, nie płakałam. Myślę, że jak obejrzę film, to film może mnie wzruszyć. Teraz już przeczytałam, więc będę chciała bardzo film obejrzeć, może nawet dzisiaj obejrzymy, zobaczymy.
Ale tak, jak najbardziej na plus, nie trafia do książek mojego życia, nie trafia do, wiecie, jakichś takich zaskoczeń czy ulubieńców. To była naprawdę dobra książka, bardzo Wam ją polecam, bo myślę, że nie jedną osobę z Was za serce złapie. Także ja bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie już tego vloga. Koniecznie dajcie mi znać, czy będziecie czytać The Naturals, bo już jak to oglądacie, to w środę premiera. Ja się już bardzo nie mogę doczekać waszych czego? Recenzji, waszych odczuć. Koniecznie mnie oznaczajcie, a ja już bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!